Co to za flaga?
Kurny. Nie wiem, ale ładna już jest, prawie jak twoja mama.
Ach, dzięki, dzięki.
A prawy środkowy.
Pra... No to jest to. Y.
No kurwa, domyśl się. Co to za gówno?
Białaczka.
Białko.
A było jajko, jest białko.
Y, Środkowy.
A strzelasz, czy nie?
Jajko?
Nie.
Aha. Jeszcze ci uwierzę, przecież to jest żółtko, kurwa, już. Lewy, środkowy. <laughs> Kurwa, jajko.
Nie.
Y, Środek, środek góra.
<laughs>
To co ja kurwa patrzę. Nie powiem, nie wiem, co to jest.
Okej. Jaki kolejny blok?
Środkowy lewy. Znaczy, środkowy <laughs> lewy, kurwa.
It's... It's... <laughs> Okej.
Lewy, lewy dół.
Lewy w dół.
Lewy dół. Co to?
<laughs> Nie wiesz?
To jest spleśniałe jajko. To jest spleśniałe jajko, mówię ci.
Nie.
Aha. Co to kurwa jest? Ty kurwa nie wiem. Pierwszy raz w życiu to widzę.
Czyli lecimy z kolejnym.
Dokładnie. E, prawy dół. To jest kurwa jakaś żaba na motocyklu?
<laughs> Żaba, no bo to co ta jest?
E, e, środkowy dół. Kurwa, to jest drzewko do góry nogami?
Nie.
Aby się nudziło, kiedy to robiłeś?
No taka flaga istnieje.
Wiem! Kurwa, dobra. Nie.
<laughs> Tak jest. <laughs> Musiałem to dać.